W dzisiejszych czasach internet jest pełen treści poświęconych sportom walki. Co roku powstają setki nowych kanałów na YouTube. W samej Polsce mamy kilka prężnie działających organizacji sportowych. Praktycznie co weekend odbywają się duże gale boksu czy U F C. Zawodnicy prowadzą social media, a czasem nawet nagrywają vlogi. W sieci można znaleźć tysiące materiałów instruktażowych i chociaż dzisiaj jest to już całkowitą normą, to jeszcze kilkadziesiąt czy nawet kilkanaście lat temu sytuacja wyglądała zupełnie inaczej. Wiele osób dowiedziało się o istnieniu sportu walki z produkcji filmowych. Zapewne starsza część z Was może pamiętać poruszenie, jakie budziły filmy z Bruce'em Lee czy Jean-Claude Van Damme. Wiele z dzisiejszych legend sportu walki mówi wprost: gdyby nie Bruce, Van Damme, Chuck Norris czy inni podobni mu aktorzy, prawdopodobnie wybraliby inną drogę życia. Największe sportowe nazwiska trafiały na sale czy maty klubów po obejrzeniu kultowych produkcji jak Wściekłe Pięści, Rocky czy Krwawy Sport. Młodsze pokolenia, mimo że w mniejszym stopniu, to również czerpały inspiracje z filmów. Zresztą sam pamiętam, jak duże wrażenie wywarły na mnie produkcje jak Champion z udziałem Scotta Adkinsa, Wojownik z Tomem Hardym w roli głównej, czy nawet tak sztampowy film jak Never Back Down. Przez wiele lat żyłem z przeświadczeniem, że aktorzy występujący w tego typu kinie akcji to kaskaderzy. Ludzie, którzy tak naprawdę nie mają zbyt wiele wspólnego z walką, bo im większą wiedzę posiadałem na temat realnej walki, tym mocniej przerysowane i mało realistyczne wydawały mi się sceny pojedynków. Jakiś czas temu, tworząc materiał poświęcony postaci Bruce'a Lee, postanowiłem się jednak przyjrzeć bliżej tej kwestii i doszedłem do wniosku, że owszem, spora część bohaterów to faktycznie co najwyżej kaskaderzy lub aktorzy z wątpliwą przeszłością w sztukach walki, którzy w realnym starciu zapewne nie mieliby zbyt wielu argumentów po swojej stronie. Jednak zdarzają się wyjątki, kilku, a być może nawet kilkunastu najbardziej rozpoznawalnych z branży. Śmiało mogłoby ubrać rękawice i wyjść na ring czy wejść do klatki. Zresztą niektórzy z nich mają na swoim koncie nawet udane kariery amatorskie czy zawodowe. W tym materiale przybliżę wam sylwetki siedmiu aktorów, którzy sprawdziliby się w prawdziwej walce. Oczywiście pominę osoby jak Bas Rutten, Randy Couture czy Ronda Rousey, czyli byłych zawodników U F C, którzy aktorstwem zajęli się dopiero przechodząc na sportową emeryturę. Przede wszystkim skupię się na mniej oczywistych postaciach. Kilku z nich zapewne nie będzie dla was żadnym zaskoczeniem, ale co niektórzy mogą okazać się niemałą niespodzianką. Zanim przejdę do filmu, krótkie ogłoszenie. Od teraz możecie wspomóc mnie również na YouTube, zostając wspierającym kanału, do czego serdecznie zachęcam. Dziękuję też stałym patronom Dominikowi, Hubelowi i Demistoklesowi. Tom Hardy to brytyjski aktor, którego możecie kojarzyć z takich produkcji jak Legend, Venom, Peaky Blinders, Mad Max, Tabu, Kompania Braci i wielu, wielu innych bardzo dobrych filmów czy seriali. Nie bez powodu wspominałem o filmie Wojownik. Do dzisiaj jest to jedna z moich ulubionych produkcji opowiadających o M M A i właśnie w niej Tom odgrywał główną rolę. Mimo że aktor przez większość swojej kariery jedynie grał w wyreżyserowaną walkę, to przygotowując się do roli nie tylko trenował z zawodowcami, naprawdę próbując zrozumieć ten sport, ale nawet poważnie sparował. Do sieci trafiło kilka nagrań, na których widać, jak zawodnik wymienia mocne ciosy.
Mało tego, aktor zainteresował się sportami walki do tego stopnia, że w wieku czterdziestu lat zaczął regularnie trenować jiu-jitsu, w którym aktualnie może pochwalić się purpurowym pasem, co jest już nie lada osiągnięciem jak na amatora. Tom nie tylko od kilku lat pojawia się na macie, ale ma na swoim koncie nawet kilka występów w turniejach, z których parę razy udało mu się przywieźć złoto. Biorąc pod uwagę jego aktualne umiejętności, nagrania ze sparingów i przygotowań, myślę, że gdyby tylko w młodości obrał dla siebie inną drogę, zapewne byłby w stanie odnaleźć się w sportach walki. Jean-Claude Van Damme to jedna z najbardziej rozpoznawalnych twarzy kina akcji. Wielu zawodników zaczynało swoją karierę, inspirując się na jego postaci. Żeby daleko nie szukać, Mirko Cro Cop zaczął trenować, będąc zainspirowany kickboxerem z filmu Krwawy Sport. Mirko trenował jak filmowy bohater, a nawet zrobił sobie zdjęcie nawiązujące do kultowej fotografii Van Damma. Do dzisiaj belgijski aktor imponuje swoim rozciągnięciem i spektakularnymi kopnięciami. Jak możemy się dowiedzieć z biografii aktora, zanim rozpoczął swoją filmową karierę, wiele lat trenował karate, zdobywając w nim czarny pas. Na Wikipedii można nawet znaleźć spis czterdziestu ośmiu walk, które w młodości stoczył, głównie na zasadach karate, formułach light i semikontakt. Według podanych na stronie informacji, Van Damme stoczył również około dwudziestu zawodowych pojedynków w kickboxingu, chociaż akurat w tej kwestii pojawiają się wątpliwości. Po pierwsze, nie ma nigdzie nagrań z jego zawodowych walk. W sieci natomiast można znaleźć kilka materiałów, które próbują w merytoryczny sposób udowodnić, że jego kickbokserska kariera jest po prostu fikcją. Nawet jeśli faktycznie część z zawodowych pojedynków nigdy się nie odbyła, to i tak uważam, że Van Damme miał umiejętności i formę, by rywalizować w tym sporcie i wygrywać, dlatego umieściłem go na liście. Michael Jai White, aktor, którego możecie kojarzyć z takich produkcji jak Tyson, Champion, Never Back Down czy Blood and Bone. Amerykanin rozpoczął treningi sportu walki, mając zaledwie siedem lat. Gdy miał ich czternaście, był już czarnym pasem karate i nawet dorabiał, prowadząc treningi. Przez swoje życie zgłębił dziewięć różnych sztuk walki, takich jak wcześniej wspomniane karate, taekwondo, wushu, ale trenował też M M A, boks czy brazylijskie jiu-jitsu. Mimo że jest aktorem i nie stoczył nigdy zawodowego pojedynku, to jako nastolatek wielokrotnie startował i wygrywał w amatorskich turniejach. A jego umiejętności i spojrzenie na walkę doceniali nawet tacy zawodnicy jak Jon Jones, Francis Ngannou czy inni weterani pokroju Donalda Cerrone, a nawet uliczni zawadiacy jak Kimbo Slice. Joe Rogan wielokrotnie przywoływał w swoich podcastach postać White'a jako przykład aktora o prawdziwych umiejętnościach. Komentator U F C miał przyjemność kilkukrotnie oglądać go podczas treningów i jest przekonany, że gdyby tylko Michael Jai White zdecydował się na karierę zawodową, dałby sobie radę. Zresztą sam fakt, że aktor nie tylko trenował, ale i sparował z takimi zawodnikami jak Jon Jones, potwierdza jego umiejętności.
Michael Jai White is uh,
Who else?
Michael Jai White is a beast.
Michael Jai White.
absolutely legit. Michael Jai White, he has perfect technique. Perfect. I'm telling you, I've, I've known legit martial arts.
I wouldn't.
What about Wesley Snipes?
Michael Jai White, very Legit.
Don Wilson to człowiek, który nieco odbiega od swoich wcześniejszych kolegów z branży. W odróżnieniu od poprzednio omawianych aktorów, Wilson miał już za sobą długą i udaną karierę w kickboxingu, zanim na dobre zagościł na planie filmowym. Postanowiłem jednak o nim wspomnieć dlatego, że jego historia zawiera polski motyw. Dragon był świetnym kickboxerem, stając do pierwszej poważnej filmowej roli. Mógł pochwalić się już ponad sześćdziesięcioma zawodowymi walkami w ringu, dzierżąc kilka tytułów mistrzowskich. Pod koniec lat dziewięćdziesiątych utalentowany zawodnik postanowił wykorzystać swój potencjał na filmowej scenie. Niedługo po odegraniu dwóch ról w filmach The Sisterhood czy The Firing Line, Wilson wrócił do ringu, gdzie spotkał się z Markiem Piotrowskim, Punisherem, legendą polskiej sceny sportów uderzanych, którego historię możecie znaleźć na kanale. Jeśli jeszcze jej nie widzieliście, szczerze polecam się z nią zaznajomić. Marek w epickim starciu zatrzymał serię kilkunastu zwycięstw Dragona, odbierając mu pas. Wilson stoczył później jeszcze parę zwycięskich walk, ale jego życie coraz mocniej wiązało się z kinem, a coraz mniej z ringiem. Zawodnik wystąpił w kilkudziesięciu produkcjach filmowych. Nie ulega jednak wątpliwości, że jest jednym z najlepiej walczących aktorów w historii. Scott Adkins, aktor, którego doskonale zna zapewne większość z Was, przede wszystkim z roli Yuriego Boyki, rosyjskiego osadzonego w filmach Champion. Adkins swoją przygodę ze sportami walki rozpoczął w wieku dziesięciu lat. Najpierw trenował judo, mając lat czternaście rozpoczął treningi taekwondo. Na dzień dzisiejszy brytyjski aktor może pochwalić się czarnym pasem w takich sztukach walki jak jiu-jitsu, wushu, kickboxing, taekwondo czy judo. Co prawda nic nie wiadomo o tym, żeby w młodości toczył amatorskie pojedynki. Nie ma na swoim koncie też żadnej zawodowej walki, mimo że kilka razy przymierzano się do jej zorganizowania, dlatego trudno mówić o prawdziwej weryfikacji jego umiejętności. Jednak biorąc pod uwagę to, jak się rusza, a także ile czasu musiał poświęcić na sali treningowej, żeby zdobyć chociażby czarny pas jiu-jitsu, jestem w stanie uwierzyć, że gdyby tylko podporządkował swoje życie pod sport i miał odpowiednich sparring partnerów, bez problemu poradziłby sobie na zawodowym ringu czy w klatce. Jerry Trimble to kolejny aktor kina akcji, który może pochwalić się występem w kilkudziesięciu filmach i programach telewizyjnych. Co prawda w filmowym świecie nie jest tak rozpoznawalną postacią jak jego poprzednicy, za to jeśli chodzi o umiejętności bojowe, znajduje się w ścisłej czołówce. Jerry, występujący pod pseudonimem Golden Boy, stoczył ponad trzydzieści walk na zasadach kickboxingu. Zainspirowany postacią Bruce'a Lee w wieku czternastu lat trafił do klubu taekwondo, gdzie trenował kilka godzin dziennie, sześć dni w tygodniu. Nastolatek w zaledwie osiemnaście miesięcy dorobił się czarnego pasa. Mając szesnaście lat zaczął startować w turniejach, szybko zdobywając miano jednego z najbardziej utalentowanych młodzików. Kiedy pewnego wieczoru zobaczył w telewizji galę kickboxingu, zamarzył o tym, by wejść na zawodowy ring. Już podczas swojego debiutu, który miał miejsce szóstego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku, chłopak zszokował świat, wygrywając przez nokaut z Tommym Marshallem, ówczesnym mistrzem. Jak się okazało, Trimble był jednym z najszybciej kopiących zawodników, a jego styl cechowały niemal same widowiskowe techniki.
Kopnięcia obrotowe, backfisty, boczne kopnięcia na głowę czy kopnięcia z wyskoku. Zawodową karierę skończył z rekordem dwudziestu dziewięciu zwycięstw i jedynie dwóch porażek. Tu macie mały pokaz jego umiejętności. Musicie przyznać, że walczył w prawdziwie filmowym stylu. Na koniec Chuck Norris. Mimo że dowcipy z jego udziałem przestały być śmieszne już kilkanaście lat temu, to ich popularność sprawiła, że barwna postać hollywoodzkiego aktora do dzisiaj kojarzona jest głównie z niedorzecznymi anegdotami na jego temat. Kawały o nadprzyrodzonych umiejętnościach niemal całkowicie przyćmiły prawdziwy obraz mistrza wielu dyscyplin walki. Chuck to człowiek, który zapisał się w popkulturze równie mocno co Bruce Lee, z którym zresztą regularnie trenował i wymieniał doświadczenia. Często przywołuje się go nawet w dyskusji jako argument na poparcie umiejętności Bruce'a. Carlos Ray Norris, który dopiero później zyskał przydomek Chuck, po raz pierwszy zetknął się ze sportami walki, służąc w armii podczas pobytu w Korei, gdzie zaczął trenować tang soo do i taekwondo. Wracając do ojczyzny jako jeden z pierwszych posiadaczy czarnych pasów w tych dyscyplinach w zachodnim świecie. Po powrocie do Stanów trenował również karate, startując w wielu krajowych turniejach. Przez sześć lat z rzędu dzierżąc tytuł mistrza świata karate w wadze średniej. Chuck może pochwalić się czarnym pasem w takich sztukach walki jak taekwondo, karate, ale również judo i jiu-jitsu. Mimo że dzisiaj Chuck Norris kojarzony jest głównie z filmów i niedorzecznych anegdotek, to nie ulega wątpliwości, że był doskonale wytrenowanym zawodnikiem, rozpoczynając swoją aktorską karierę. Fani kina akcji często spekulowali i wciąż spekulują, jak niektórzy aktorzy wypadliby w prawdziwej walce. Przygotowując ten materiał, spotkałem całą masę skrajnie różnych komentarzy w internecie. Z jednej strony widziałem wypowiedzi mówiące, że aktorzy jak Michael Jai White czy Scott Adkins zostaliby zweryfikowani przez jakiegokolwiek zawodowca. Z drugiej strony w internecie pojawiają się wpisy mówiące o tym, że ta sama dwójka bez problemu pokonałaby nawet Jona Jonesa. Jestem bardzo daleki od takich stwierdzeń i wychodzę z przekonania, że nic nie weryfikuje umiejętności tak jak prawdziwa walka czy zawodowy pojedynek. I nawet najbardziej zawzięty sparring nie jest w stanie jej zastąpić. To jednak warto pamiętać, że kariera zawodowa to opcja, na którą decyduje się tylko mały procent trenujących osób. Jest to również często bardzo niewdzięczna i trudna droga. Na początku kariery małe wypłaty za walki często nie zwracają nawet kosztów przygotowań. Do tego dochodzą kontuzje, problemy zdrowotne i obrażenia mózgu. Trudno się dziwić, że niektórzy, nawet mający znakomite umiejętności i potencjał, decydowali się na znacznie wygodniejszą, bezpieczniejszą i przede wszystkim lepiej płatną ścieżkę aktora. Dajcie znać w komentarzu, kto waszym zdaniem powinien znaleźć się jeszcze na tej liście, a także jaki film o sportach walki wywarł na was największe wrażenie, a może nawet sprawił, że zaczęliście trenować. A ja dziękuję wam za oglądanie.